Moi drodzy, dostaliśmy masę nowych informacji dotyczących oczywiście Assassin's Creed Shadows. I to o tych oficjalnych, bo dwudziestego trzeciego stycznia zeszło embargo, no i wszyscy, którzy mieli dostęp do gry, po prostu wylali wszystko na YouTube i na innych mediach społecznościowych. Tak więc jest trochę do omówienia. Dodatkowo dostaliśmy trochę zwiastunów nowych, czy to dotyczących fabuły, czy też Animus Huba, czyli tego całego launchera, który ma zawierać wszystkie gry Assassin's Creed, może w przyszłości, ale o tym zaraz trochę więcej. Dodatkowo zwiastun pierwszego D L C, które ma być zawarte dla osób, które będą składać przedpremierowe zamówienia na grę. No i do tego jeszcze no masę, masę informacji gameplayowych, wszystkie menu w grze, mapa, no i wszystkie, wszystkie szczegóły praktycznie z rozgrywki tego stricte gameplayu. Tak więc może przejdźmy sobie do takiego podsumowania, cóż takiego dostaliśmy. Dzisiaj przejdziemy sobie tak ogólnie po wszystkim i głównie skupię się na tym, jakie są moje pierwsze wrażenia po tym przytłaczającym naprawdę ogromie informacji, które uzyskaliśmy. No i w późniejszym czasie zrobimy sobie takie dedykowane materiały już na spokojnie omawiające każdy taki ważniejszy szczegół, no bo też nie będziemy o każdej pier-, że tak powiem, e, rozmawiać. Tak więc zapraszam do materiału. Oczywiście dziękuję wspierającym i subskrybującym. No, jeżeli tego nie robicie, zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco z materiałami. No a teraz zacznijmy sobie e, od początku. Porozmawiajmy sobie o czystym gameplayu, który dostaliśmy i o różnych tutaj elementach tego gameplayu. Tak więc zacznijmy sobie od podstawowej mechaniki przełączania się między postaciami. Prawdę mówiąc, nie miałem żadnych oczekiwań co do tego aspektu. Tutaj, no jak widzicie, na gameplayu normalnie podczas grania możecie sobie wejść w menu, no i z pozycji tego menu od razu przełączyć. Tutaj nam postać się podmienia po prostu jedna za drugą, czy to na na jaskę, czy też odwrotnie. Aczkolwiek, no problemy zaczynają się oczywiście w momencie, gdy jesteśmy na terenie strzeżonym, gdyż musimy z niego uciec, co może być kłopotliwe podczas wykonywania misji, no bo po prostu musimy całkowicie uciec z danego terenu, a jeżeli oglądaliście gameplaye, to sam teren zamku potrafi być naprawdę olbrzymi i naprawdę no sumiennie nas gonią, z tego co widać na gameplayach strażnicy, tak więc no może to trochę napsuć krwi, jeżeli będziecie chcieli zmienić po prostu postać i wydaje mi się, że to ma swoje plusy, no i minusy.
E, dalej, jeżeli chodzi o sam ekwipunek postaci, no to tutaj, e, on składa się z dwóch elementów zbroi, no i dwóch aktywnych broni, które możecie mieć na sobie, wybrane po prostu do walki. Tutaj jest to uproszczone w stosunku do tych poprzednich, e, ostatnich produkcji, jak Mirage czy Valhalla. Natomiast, e, e, no to na mnie zrobiło takie pozytywne wrażenie, e, bo no czym więcej tych elementów, tym więcej różnych, e, wiecie, atutów, zmian statystyk i tak dalej, no to jest niepotrzebne. Wydaje mi się, że dobrze, że to zostało uproszczone. Odnośnie tych elementów, no to oczywiście one posiadają swoje różne atuty, perki, no i różne dodatki do statystyk. Są one przedstawione w taki bardzo podobny sposób, bodajże jak to było w Valhalli czy w Odyssey. No i w sumie wygląda to całkiem, całkiem dobrze. Zobaczymy oczywiście ostatecznie, jak sami dostaniemy w ręce, no bo ja na razie się wypowiadam na podstawie tego, co oglądałem w internecie, no bo sam nie miałem dostępu do gry. E, Jeżeli chodzi o rozwój umiejętności, no to tak jak wspomniane było wcześniej, każda broń, e, będzie miała swoje drzewko i też tak to wygląda. E, Mamy tutaj, e, te drzewko składające się zarówno z aktywnych, jak i pasywnych, e, umiejętności. I powiem szczerze, że na pierwszy rzut oka, jak zobaczyłem na gameplayu, jak to wygląda, to trochę mnie przytłoczyło, bo jest za dużo drzewek, przynajmniej takie miałem wrażenie, ale po chwili zastanowienia, jak pomyślałem o tym, ile mieliśmy dodatkowych jakichś pasywnych umiejętności w Valhalli chociażby, tam to była masakra. Tak więc teraz dobrze, że mamy to podzielone na różne drzewka, czy to na Kusarigame, czy na Katanę, czy też na Assassina, jak w przypadku Naoe, e, chociażby, gdzie mamy różne umiejętności związane właśnie z, ze skrytobójstwem i tego typu rzeczy. Więc z jednej strony trochę przytłoczenie na początku, a z drugiej wydaje mi się, że będzie to całkiem sprawnie się rozwijać, e, no bo, no bo miejmy nadzieję, że po prostu z biegiem czasu powolutku będziemy sobie to ulepszać, a nie będziemy przytłoczeni już na samym początku. Jak już pokrótce omówiliśmy sobie ten ekwipunek, nie chcę, nie chcę się tutaj rozwodzić, chodzi o pierwsze wrażenie, jakie miałem po prostu podczas oglądania tego gameplayu. No to, e, jeżeli chodzi tutaj z kolei o walkę, no to robi ona oczywiście niesamowite wrażenie, zarówno Naoe, jak i Yasuke. Są to całkowicie dwie skrajne pozycje, że tak powiem, na wykresie podczas walki, no bo Naoe się porusza jak kocica i bardzo ładnie to wygląda. Jakoś przypadło mi to o wiele bardziej do gustu niż sama walka, e, Yasuke. Tylko mam tutaj jeden bardzo ważny problem, na co zwróciłem od razu uwagę, jak oglądałem sobie streama u JorRaptora, że podczas walki Naoe, gdy nie skradamy się, tylko wejdziemy w bezpośrednią walkę, my musimy zadać tam tyle obrażeń tym przeciwnikom, że jest masakra. Rozumiem tą różnicę między Yasuke a Naoe, no po prostu Yasuke ma być o wiele silniejszy i on będzie stał no, na poziomie tych cięższych przeciwników, bardziej opancerzonych, no a Naoe nie ma siły przebicia, ale jakoś mnie to normalnie No nie przekonuje mnie to, że my musimy milion razy trafić jakiegoś średnio opancerzonego przeciwnika, żeby go wyeliminować. Nie mówiąc już o tych ciężkich, których będzie naprawdę ciężko zabić. Rozumiem nacisk kładziony na skradanie i wykorzystywanie cienia i tak dalej, tylko że tutaj też jest ten problem z tymi eliminacjami na jedno uderzenie. No tu mamy naprawdę ciężki orzech do zgryzienia, bo prawdopodobnie skłonię się ku temu, żeby włączyć opcję eliminacji za jednym uderzeniem, po prostu jeżeli będę chciał się skradać. Jeżeli stwierdzę, że przechodzę całą grę z tym naciskiem na skradanie, no to myślę, że bez tego będzie ciężko, no bo jeżeli ktoś nie zaakceptuje tej eliminacji i mnie skompromituje, no to cały misterny plan w pizdu, jak to mówi meme śmieszne. Tak więc no tutaj mam mieszane uczucia. No co do tych efektów walki, to naprawdę mega to wygląda. Yasuke uderzający Kanabo w głowę przeciwnika, ta głowa gdzieś odpada, no to jest kosmos, nie? To efektowność na sto procent i bardzo dobrze to wygląda. Wszystkie te ruchy bardzo, bardzo mi się podobają, ale tak jak mówię, no tu chodzi bardziej o ten problem w podstawie, że znowu trzeba bić przeciwników milion razy, żeby ich wyeliminować. Prawdę mówiąc, oglądając to już, już mnie to męczy, więc nie wiem, dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bo no jakoś, jakoś jest to dla mnie problematyczne. No a jeżeli chodzi z kolei o parkour, to tutaj też jest ciekawa sprawa, bo myślałem, że Yasuke będzie miał jednak większe umiejętności niż, niż to, co zobaczyłem na gameplayu. No, Naoe porusza się pięknie, nie? Te efektowne salta, jakieś tam różne przewrotki, cuda, no czego byście zapragnęli, to ona wam to zrobi. Natomiast jeżeli chodzi o Yasuke, jak widzę, że on nie może podskoczyć gdzieś, złapać się płotu i przeskoczyć przez to, wiem, wiem, to jest odwzorowanie tego, że on jest w ciężkim pancerzu, jest po prostu ciężkim wojownikiem, no i no nie zawsze da się to zrobić, ale to jest assassin. W sensie, no mieliśmy Eivora, który był klocem, ale potrafił się wspinać. No wiadomo, to z przymrużeniem oka, no ale tutaj stawianie takiej skrajności w skrajność. No znowu Naoe jest tam tą mobilną i tą, która wszędzie wejdzie i no pięknie się porusza. A tu z drugiej strony mamy totalną skrajność i prawdę mówiąc nie wiem, czego się spodziewałem. Myślałem, że on będzie bardziej właśnie jak Eivor, może troszkę bardziej upośledzony pod tym kątem, że no nie aż tak bardzo będzie się wspinał, ale jednak te zdobywanie punktów synchronizacyjnych będzie w jego zasięgu. A oglądając materiały, Okazuje się, że jednak Yasuke, wchodząc na dany jeden z synchronizacyjnych punktów, doszedł na samą górę, na piętro, jednak nie mógł wejść już na dach i sugerował przez swoją wypowiedź, że to Naoe powinna dostać się na sam szczyt, żeby synchronizować dany punkt. Oczywiście nie było to powiedziane wprost, tylko jakimś tak, wiecie, zasugerował Yasuke swoim tekstem, który rzucił, ale to mi się wydało no trochę komiczne, no bo wydawało mi się, że było wspomniane, że prawie wszystkie punkty będziemy mogli dwoma postaciami ogarnąć, a tu jednak taka, takie rozczarowanie. No cóż, najwidoczniej, najwidoczniej tak to zaplanowali deweloperzy. Jak na razie to pierwsze wrażenia takie bardzo mieszane mam, bo jeżeli chodzi o grafikę i efektowność i to wszystko, jak to wygląda pod względem wizualnym, naprawdę robi wrażenie. No wiadomo, no musiał, musiał być ten silnik ulepszony i bardzo pięknie to wygląda. Tutaj to nie, nie pozostawia wątpliwości, ale pod względem gameplayu, no mam mieszane uczucia jak na razie. Zobaczymy ostatecznie oczywiście, jak już gra będzie w naszych rękach, no i dam wam znać oczywiście, jak moje wrażenia. Aczkolwiek na tą chwilę, no tak wydaje mi się, że zdecydowanie Naoe to jest postać, którą będę grał, no bo to jest po prostu Assassin i mogę korzystać z całej palety tego, czym jest ta seria, to co ma w D N A. A widząc, jak Yasuke się porusza, jak jest ociężały i jak sobie nie radzi z podstawowymi mechanikami, to mam wrażenie, że no nie tędy droga. Jeżeli gra będzie kazała mi nim grać, będę grał, ale nie wydaje mi się, że to będzie mój pierwszy wybór, nawet nie drugi. Nawet nie wiem, czy da się jakiś trzeci, ale no na pewno Naoe na pierwszym miejscu. Cóż my tu mamy jeszcze? Jeżeli chodzi o lootowanie, no to tutaj, co ciekawe, wracamy do lootowania rodem z Odyssey, czyli będziemy lootować i postacie, i skrzynki, a przede wszystkim chodzi o powrót do randomowego lootu, czyli otwieramy skrzynię i coś nam z niej dropi. I zarówno może to wydropić dla Naoe, jak i Yasuke, bez różnicy, którą postacią będziemy aktualnie grać. To jest ciekawe, chociaż nie jestem, nie jestem fanem takiego rozwiązania, że ten drop jest randomowy. Wolałem jednak, jak mamy skrzynię i w tej skrzyni zawsze jest dany loot, ale no rozumiem, że te bronie wraz z ich statystykami po prostu będą różnić się u każdego, u każdego trochę bardziej, nie? No i oczywiście one będą tutaj przeskalowane do poziomu gracza, jeżeli będziemy je otwierać. Będzie dało się oczywiście te wszystkie bronie ulepszać w naszej kryjówce, aczkolwiek no to już gdzieś tam sobie omówimy trochę głębiej na pewno w przyszłym materiale. Jak już wspomniałem o tej kryjówce, no to możemy chwilę zahaczyć. To jest kolejny <laughs> element, który jest, no tak jestem sceptycznie do niego nastawiony.
Fajnie, że wprowadzili taki element mechaniki, że możemy rozbudowywać własną kryjówkę, ale tutaj również widząc to zostałem bardzo mocno przytłoczony. Trochę nie wiem, w którym kierunku tak naprawdę idzie rozwój serii Assassin's Creed. Podstawowych mechanik i gameplay, tak prawdę mówiąc, Ubisoft nie, nie poczynił super dużych, super dużego postępu w tej dziedzinie. Natomiast całą tą otoczkę i dodatkowych jakichś aktywności, dodatkowych możliwości rozbudował niesamowicie i to nie jest to, czego ja oczekuję od tej serii. Tak sobie uświadomiłem, oglądając teraz, że jest masa tej rozbudowy tej kryjówki, która, prawdę mówiąc, jeżeli nie będę musiał, to nie będę tego robił. Prawdopodobnie. No wiecie, też jest kwestia tego, czy będę maksował grę. No jeżeli będę maksował, to na sto procent to zrobię. Ale chodzi mi o to, wiecie, jeżeli widzicie dany asset gry, jeżeli macie takie możliwości, to co w tym momencie czujecie? Że mówicie, jesteście podekscytowani i chcecie to robić, mówicie, o, ale zajebiście, będę rozbudowywał sobie, sam zaprojektuję całą kryjówkę, czy bardziej myślicie, nie no, chodziło mi bardziej o to, żeby przeżyć taką, wiecie, wciągającą historię, żeby po prostu te postacie były jakieś i charakterystyczne i żebyśmy chcieli poznać ich historię, a nie żebym biegał przez pięć godzin budując jakieś budynki, które, prawdę mówiąc, nie mają do końca wpływu na to, jak będzie wyglądać historia. No bo dla mnie przede wszystkim seria Assassin's Creed to jest ta historia. To są te postacie, które tworzą to credo, które są powiązane między współczesnością a tym historycznym wątkiem. Jak do tego doszło. A rozwijanie gier w tą stronę, w którą Ubisoft właśnie teraz idzie, jak na przykład chociaż tym aspektem rozwoju kryjówki, która naprawdę tam jest masę, masę godzin deweloperów poświęconych w, te, w ten aspekt, no to niekoniecznie to jest kierunek, w którym chciałbym, żeby to szło. No ale zobaczymy ostatecznie w przyszłości, jak to się zakończy. Może mnie to jednak zaskoczy i jak wpadnę jak śliwka w kompot i pochłonie mnie to, ale no na tą chwilę totalnie wolę skupić się na historii, na postaciach, na asasinach, na templariuszach, na tym, jakie tam będą niuanse fabularne. To mnie najbardziej ciekawi. No i oczywiście na jakiejś tej tajemnicy asasyńskiej, kryptach, no i oczywiście na Animus Hubie, no i tych, tym, tym wątku współczesnym, bo to mnie <laughs> najbardziej interesuje. No jak już wspomniałem o Animus Hubie, no to tutaj mamy szybki rzut, zwiastun dotyczący właśnie tego launchera.
Welcome to the Animus Hub, appearing for the first time in Assassin's Creed Shadows. The Animus Hub is your gateway into history, a seamless way to dive into the latest.
Tutaj to też tak dosyć ciekawie wygląda. Trochę tak mówiąc Prześmiewczo, z tego względu, że on się składa z czterech takich kategorii.
Assassin's Creed games. Let's step into the Animus and take a look around.
Wspomnienia, czyli memories, projekty, exchange, czyli wymiana, no i vault, czyli po prostu krypta.
The Animus Hub gives you access to four distinct memories, projects, the Exchange, and the Vault.
No i tak, pierwsze, no to to są wszystkie gry, które będziemy mogli tam uruchomić.
The Memory Assassin's Creed games.
Będą to gry od Origins do aktualnie teraz do Shadows.
Here, you can start your journey as now the Golden Age or the Viking Age.
Jeżeli chodzi o projekty, no to będzie to Battle Pass i to będzie Battle Pass osobny dla Naoe i dla Yasuke, gdzie będziemy odblokowywać levele, no i wraz z tymi levelami różne itemy, no i tak to mniej więcej będzie się prezentować.
Projects. In projects, you'll gain access to regularly released games, unlock new weapons, gear, data files, and keys. Keys can be used to
Tam będzie po dwadzieścia jeden leveli na każdą postać. Będzie dało się go expić tylko i wyłącznie aktywując dla jednej postaci w danym momencie. Czyli jeżeli ekspimy sobie Naoe, no to mamy Naoe i gramy nią, a jeżeli przełączymy Yasuke, no to wtedy nie będziemy nabijać prawdopodobnie tego poziomu w danym Battle Passie. Co no trochę będzie problematyczne, chyba że będzie dało się bezpośrednio szybko przełączać między tymi Battle Passami, ale to zobaczymy. Dodatkowo w tych projektach, w tym Battle Passie będą jeszcze tak zwane anomalie, które to będą oczywiście dropem tygodniowym, no i codziennym, tak jak było to u Redy. Przepraszam, nie dropem, tylko e, misjami do wykonania e, tygodniowymi. Co do właśnie Redy, no to właśnie ten exchange, czyli ta wymiana, to tam będą dropy do odebrania te tygodniowe i te codzienne, czyli cztery itemki cotygodniowe, no a dwa codzienne do odebrania.
acquire in-game rewards in the Exchange. Here, you'll build your arsenal of equipment, immediately available in Assassin's Creed Shadows. And if you want to dive even deeper into the ongoing
Taka różnica. Ostatnim elementem, oczywiście tym najważniejszym, tym najbardziej ciekawym, czyli skarbcem, tym kryptą Modern Story, to jest no, esencja.
ongoing modern-day story of Assassin's Creed, there's the Vault. The contents of the Vault will become available to you once you start your journey through Assassin's Creed Shadows.
Tutaj będziemy mieli pokierowany ten cały wątek współczesny. Jak Joe Raptor wspomniał, ma być on trochę wypuszczony w przyszłość, co już kiedyś plotki donosiły.
That's all we can say for now. The Animus Hub will go live, going modern-day story of Assassin's Creed.
No i dodatkowo my mamy korzystać z Animus Ego, czyli nie już całego takiego Animusa normalnego, jak było to poprzednio, tylko właśnie ma się nazywać Animus Ego i jest to urządzenie, które każdy może kupić, czyli jesteśmy po prostu każdym, każdy może się podłączyć, ale, ale my będziemy korzystać z Dark Animus, czyli ze zhakowanej wersji.
There's the Vault. The contents of the Vault will become available to you once you start your journey through Assassin's Creed Shadows. That's all we can say for now. The Animus Hub will go live, going modern-day story of Assassin's Creed. There's the Vault. The contents
Jak to będzie wpływać na naszą rozgrywkę i nasze możliwości w tym Animusie? To się wszystko okaże. Tak więc, moi drodzy, pierwsze moje wrażenia są e, ogólnie rzecz biorąc dosyć mieszane, szczególnie ze względu na tą różnicę walki między Naoe i Yasuke. No nie miałem dokładnie określonego, czego się spodziewałem, ale na pewno nie tego, że będziemy musieli znowu czterdzieści osiem uderzeń przeciwnika, przeciwnikowi zadać, żeby go wyeliminować. Dodatkowo zaskoczony jestem tym, jak ciężki jest Yasuke i w ogóle nie może, no może, może trochę robić tego parkouru. Dobra, no bez przesady, może nie przesadzajmy.
Ale i tak, że jest aż tak ciężki, że no nie, nie potrafi przez niektóre płoty przeskoczyć, bo nikt mu tam drabinki nie postawił. Okej, okej. Nie musisz grać Jaskę, wiem. Nie muszę, nie muszę i też nie będę. Tak więc, <laughs> chyba że jakimś cudem. No mówię, zawsze zostawiam sobie tą furtkę, że może jednak mi się to spodoba. Tak więc, no, jest trochę takich niuansów, które mnie zaskoczyły. Oczywiście ja postaram się tutaj zrobić jeszcze materiały, tak jak wspomniałem na początku, dedykowane do, czy to do ekwipunku, czy do Animus Huba, czy też do zwiastuna fabularnego. No jest tu masa naprawdę niuansów, zresztą gameplayu tyle dostaliśmy, że praktycznie można by było siedzieć i materiał za materiałem klepać. No, u mnie jest ten problem, że ja ostatnio nie mam czasu, żeby siedzieć i nagrywać tego, chociaż bardzo bym chciał. Aczkolwiek no teraz przyszłe dwa tygodnie będę miał zabite na tyle, że no jeżeli coś się uda, to pewnie na weekend wrzucę, a tymczasem dajcie znać, co wy o tym sądzicie, jakie są wasze pierwsze wrażenia po oglądnięciu tych wszystkich zwiastunów, tych gameplay, no i jakie macie oczywiście, co uważacie za zalety, a co raczej za jakieś takie niuanse nie do końca was przekonujące, czy po prostu, w które wątpicie, czy że coś się nie sprawdzi. No i to tyle w tym materiale. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych już niedługo. Cześć, cześć.